Kto dziś rozdaje karty na rynku? Pracodawca czy może pracownik? Tegoroczny raport globalnego stanu rynku pracy Gallupa pokazuje mało atrakcyjny obrazek polskiego pracownika. Zaangażowanie tylko dziesięć procent, aż o cztery punkty procentowe niżej niż rok wcześniej. Jakość życia na poziomie trzy i sześć w dziesięciostopniowej skali satysfakcji. Aż trzydzieści procent odczuwa stres, siedemnaście procent złość, a czternaście procent smutek. Ale są też inne wieści. Aż pięćdziesiąt jeden procent uważa, że to dobry czas na znalezienie nowej pracy, a dwadzieścia cztery procent aktywnie jej poszukuje. Czy zatem niskie zaangażowanie pracowników i spora chęć do zmiany pracy to kwestia wygórowanych oczekiwań? Czy może niewystarczających kompetencji zarządzających? A może i to, i to? Jak myślicie?